Siemanko, witamy Was wszystkich. Jesteśmy dzisiaj w Cieszynie na kolejnym tripie Hoop Cola Można Inaczej.
Witam serdecznie w Cieszynie, dzieciaczki drogie i nie tylko dzieciaczki. Cieszyn pięknym miastem jest i jestem jego gospodarzem dziś tu.
Dostaliśmy zadanie, którego obawialiśmy się od samego początku.
To chyba było najgorsze zadanie ze wszystkich, które dotychczas dostaliśmy.
Witam obie drużyny w Cieszynie na kolejnym tripie. Dziś realizujecie wideo w konwencji PERFORMANCE.
No tak, ciężko w ogóle podejść do tego tematu, żeby to jakoś fajnie ugryźć, no bo tak nie do końca każdy wie nawet, co to jest ten performance, nie mówiąc już o zrobieniu jakiegoś fajnego filmu na ten temat.
Róbmy to, kurwa!
Chyba najlepszy taki pomysł, co nam wpadł do głowy, że podchodziliśmy do losowych ludzi, co siedzieli ze stolikiem i oferowaliśmy im danie. W tym wypadku to były placki po węgiersku.
Smacznego. I byliśmy tak najarani tym, nie, że będzie świetnie.
Tak.
Madzie się ustawił. Jesteś gotowy? Jestem gotowy.
Myśleliśmy, że będą takie reakcje, takie super ekstra i się spotkaliśmy z rzeczywistością.
Lecimy. Tak. I nic.
Co druga osoba stała się wegetarianinem.
Tak, weganem.
<laughs> Tak, tak.
Cieszynianie nie są zbyt skorzy do reakcji właśnie z nami, no i nic z tego nie wyszło.
Zrobiliśmy jeszcze jeden performance. Zaczęliśmy tańczyć makarenę na środku plaży w Cieszynie. Zaprosiliśmy do współudziału chłopaków z przeciwnej drużyny. Wstajemy i wychodzimy, chodźcie. A ty najbardziej, bo ty jesteś, kurde, tym gospodarzem tego miasta, więc musisz świecić przykładem. Chodź, idziemy.
Dyn, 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 dyn.
Dyn, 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 dyn.
Rozstroisz.
No i co? Się nastroi. Dobra, lecimy, no. Zaczynamy. Dobra. Zaczynamy.
Głośniej chwyta.
Te Makarena, aj! Da się podkład. Śpiewamy. Makarena, aj!
Ej, to czekajcie, trzeba to grać, śpiewa.
Zdecydowaliśmy się, że oblejemy wodą naszego mentora, używając do tego właśnie balonów wodnych. No i wszyscy zaczęli się rzucać. Mandzio skończyło się tak, że był cały mokry.
Słuchaj, Niebieski, mam nadzieję, że naprawdę się rozchorowałeś, bo jeżeli udajesz i nie chcesz po prostu tak, popatrzeć się na nas.
Jeżeli to była wymówka, to wiesz co, to już możesz aplikować do innej drużyny.
No było trudniej bez niebieskiego zdecydowanie. Niestety go dzisiaj z nami nie było, ale go pozdrawiamy i mam nadzieję, że do nas dołączy, bo to jednak przydałbyś się nam.
Zapraszamy Was do oglądania naszych filmów, ponieważ staraliśmy się, zawsze się staramy.
Oglądajcie, słuchajcie, mamy naprawdę fajne materiały, dobrą drużynę i fantastyczne pomysły.
Chcemy bazować na naszych pomysłach, a nie tylko na naszych osobach.